Gorycz i zniechęcenie to uczucia, które głęboko dotykają serca i ducha osoby, która ich doświadcza. Są to stany emocjonalne, które, jeśli nie zostaną poddane uwadze, mogą wyniszczyć wiarę i zgasić pasję duchową. U podstaw goryczy często leżą niezagojone rany, zdrady, nagromadzone frustracje oraz niespełnione oczekiwania. Zniechęcenie z kolei rodzi się z poczucia bezsilności, zmęczenia wobec prób życia oraz utraty nadziei. Oba te wrogowie są cisi, utrudniają wspólnotę z Bogiem i oddalają nas od wewnętrznego pokoju, który On oferuje. Biblia uczy, że te stany mogą zakorzenić się w naszym sercu i przynieść gorzki owoc, który zatruwa nasze życie i relacje. Jednakże rozpoznanie tych przyczyn jest pierwszym krokiem do rozpoczęcia uzdrowienia i odnowy, które omówimy w kolejnych punktach. Zrozumienie natury goryczy i zniechęcenia przygotowuje nas do zastosowania biblijnych kluczy, które odnowią naszą wiarę i na nowo rozbudzą pasję do autentycznego i pełnego życia duchowego. Po głębokim zrozumieniu korzeni goryczy i zniechęcenia kolejnym krokiem jest odkrycie przemieniającej mocy modlitwy w naszym życiu duchowym. Modlitwa to nie tylko prośba czy błaganie, lecz bezpośrednie i głębokie połączenie z Bogiem, które potrafi uleczyć niewidzialne rany i o nasze serce. Poprzez modlitwę możemy oddać Bogu nasze ciężary, wyznać rany i urazy, które nosimy w sobie. Biblia uczy, że żarliwa i nieustanna modlitwa działa jak balsam dla zranionej duszy i jest kanałem do otrzymania pokoju oraz Bożej siły. Co więcej, modlitwa otwiera drzwi, aby Duch Święty mógł działać w naszym wnętrzu, przemieniając gorycz w przebaczenie, a zniechęcenie w odnowioną nadzieję. Ten święty akt przygotowuje nas na kolejne kroki, podczas których nauczymy się stosować Słowo Boże na co dzień, umacniając się w wierze i pielęgnując serce pełne wdzięczności i radości. Modlitwa jest kluczem, który otwiera drogę do pełnego uzdrowienia i odzyskania duchowej pasji, łącząc zrozumienie naszych ran z Bożą mocą, która odnawia i wzmacnia. Kropka. Przebaczenie jest fundamentem w procesie przezwyciężania goryczy i zniechęcenia, ponieważ często uraza zakorzenia się w niezagojonych ranach i braku wewnętrznego wyzwolenia. Przebaczać nie oznacza usprawiedliwiać doznaną krzywdę ani zapominać o tym, co się wydarzyło, lecz świadomie zdecydować się uwolnić serce od ciężaru urazy, aby pozwolić Bogu uleczyć głębokie rany. W tym sensie przebaczenie jest ściśle powiązane z modlitwą, ponieważ to przez nią szukamy Bożej łaski, by móc puścić to, co nas więzi.
Praktykując przebaczenie, rozpoczynamy proces odnowy, który bezpośrednio wpływa na naszą wiarę i duchową pasję, oczyszczając duszę i otwierając przestrzeń na miłość i nadzieję. Ten wyzwalający akt jest niezbędny, aby Słowo Boże mogło przemienić nasze wnętrze i abyśmy mogli żyć z odnowionym i wdzięcznym sercem, co zobaczymy w kolejnych tematach, gdzie medytacja i wdzięczność będą kluczowe do utrzymania odnowy i duchowego wzrostu. Bez przebaczenia gorycz staje się niewidzialnym więzieniem karmiącym zniechęcenie, ale z przebaczeniem duchowa wolność rozkwita, a wiara odradza się z nową siłą. Kropka. Modlitwa jest życiowym kanałem łączącym nas z Bogiem i odnawiającym nasz duch, zwłaszcza gdy stajemy twarzą w twarz z goryczą i zniechęceniem. Poprzez szczera i głęboka modlitwę otwieramy serce, aby przyjąć pokój, który może dać tylko On, i przywrócić duchową pasję, która wydawała się utracona. Ten akt komunikacji z Bogiem nie tylko przybliża nas do Jego obecności, ale także wzmacnia wewnętrznie, abyśmy mogli wytrwać w próbach i przezwyciężyć zniechęcenie. Modlitwa ma moc oczyszczenia duszy, tak jak przebaczenie uwalnia nas od niewidzialnych ciężarów i staje się motorem napędzającym przemianę, którą rozpoczęliśmy, rozpoznając źródło naszej goryczy. W powiązaniu z innymi tematami modlitwa jest praktyką podtrzymującą wdzięczność, wspierającą odnowioną wiarę, umożliwiającą całkowite oddanie się Bożej woli, niezbędne do odbudowy nadziei i życia pełnego celu. Ucząc się modlić głęboko, uczymy się także słuchać Bożego głosu, który prowadzi i wzmacnia każdy krok na naszej drodze do duchowego uzdrowienia i rozbudzonej pasji. Przebaczenie jest jednym z najsilniejszych kluczy do przezwyciężenia goryczy i zniechęcenia. Trzymanie urazy i gniewu tylko wzmacnia rany duszy i blokuje naszą więź z Bogiem oraz naszą prawdziwą duchową pasję. Przebaczając, uwalniamy te niewidzialne ciężary, które wiążą nas z bolesnymi wspomnieniami i tworzymy przestrzeń, aby Boża łaska mogła swobodnie płynąć w naszych sercach. Ten świadomy akt nie oznacza zapomnienia krzywdy, lecz decyzję, by nie pozwolić, aby przeszłość kontrolowała naszą teraźniejszość i przyszłość. W zgodzie z innymi tematami przebaczenie jest krokiem uzupełniającym głęboką modlitwę, wzmacniającym odnowioną wiarę i pozwalającym nadziei na ponowny wzrost w naszym wnętrzu. Praktykując przebaczenie, wzmacniamy także naszą wdzięczność i zdolność do miłości, co karmi duchową pasję i popycha nas do życia pełnego celu i radości, przezwyciężając w ten sposób gorycz i zniechęcenie. Nadzieja jest kotwicą duszy, szczególnie gdy stajemy w obliczu goryczy i zniechęcenia. Odnowa tej nadziei następuje poprzez stałą medytację nad Słowem Bożym, które wzmacnia, pociesza i prowadzi nas przez wewnętrzne burze.
Biblia jest źródłem obietnic i prawd, które potwierdzają bezwarunkową miłość Boga, Jego wierność i wieczny cel dla każdego z nas. Kiedy codziennie karmimy się tymi słowami, nasze serce napełnia się odwagą, by iść naprzód, nawet gdy okoliczności wydają się przeciwne. To odnawianie nadziei ściśle łączy się z mocą przebaczenia, temat pięć, ponieważ przebaczone serce łatwiej odżywia wiarę i duchową pasję. Wzmacnia również modlitwę i wdzięczność, pomagając przełamać cykl goryczy i wprowadzając światło na ścieżkę duchowego i emocjonalnego uzdrowienia. Wytrwała modlitwa jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do odnowienia wiary oraz przezwyciężenia goryczy i zniechęcenia. Kiedy poświęcamy się modlitwie nieustannie, nawet w chwilach największej słabości, nawiązujemy głęboką więź z Bogiem, która wzmacnia nas wewnętrznie i odnawia naszą nadzieję. Wytrwałość w modlitwie pomaga nam utrzymać skupienie na Bożych obietnicach, nawet w obliczu trudności, pozwalając, by wiara wzrastała i zakorzeniała się w naszym sercu. Ta praktyka jest bezpośrednio powiązana z odnawianiem nadziei poprzez Słowo Boże, temat sześć, ponieważ modlitwa jest kanałem, przez który komunikujemy nasze wątpliwości, lęki i pragnienia, otrzymując w zamian pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ponadto wytrwała modlitwa otwiera przestrzeń dla działania Ducha Świętego, który prowadzi, pociesza i wzmacnia nas, pozytywnie wpływając na nasz umysł i emocje, by oprzeć się goryczy i odnaleźć na nowo duchową pasję. Wspólnota z braćmi w wierze jest kluczowa dla utrzymania serca mocnego i nadziei żywej, zwłaszcza gdy mierzymy się z goryczą i zniechęceniem. Przebywanie wśród osób podzielających te same wartości duchowe daje nam wsparcie emocjonalne i duchowe, tworząc środowisko, w którym wiara może rozkwitać i się umacniać. Ta wspólnota nie tylko przynosi pocieszenie, ale również inspiruje do wytrwałości, podkreślając znaczenie wytrwałej modlitwy, temat siedem, oraz odnawiania umysłu przez Słowo Boże, temat sześć. Kiedy gromadzimy się na wspólnocie, przypominamy sobie o Bożej miłości poprzez wzajemną troskę i duchowe budowanie, co odnawia naszą pasję do życia zgodnego z boskimi zasadami. Wspólnota chrześcijańska działa jak tarcza przeciwko izolacji i rozpaczy, tworząc sprzyjające warunki do odnowienia wiary, o której mówiliśmy na początku wideo, temat jeden, oraz do ciągłego umacniania naszej duchowej drogi. Modlitwa wstawiennicza jest potężnym narzędziem przemiany zgorzkniałego serca i odnowienia nadziei w czasach zniechęcenia. Wstawiając się za siebie i innych, dostosowujemy swoją wolę do woli Boga, tworząc przestrzeń dla działania Ducha Świętego w naszym życiu, co było podkreślone w temacie o wytrwałej modlitwie, temat siedem, i odnawianiu umysłu, temat sześć.
Modlitwa wstawiennicza nie tylko wzmacnia naszą wiarę, ale także tworzy głębokie duchowe więzi z tymi, za których się modlimy, powodując mnożenie błogosławieństw i uzdrowienia. Ta praktyka pomaga nam odrzucić urazy i smutek, wzmacniając naukę o przebaczeniu, temat cztery, oraz znaczenie miłości, temat trzy. W ten sposób modlitwa wstawiennicza staje się niezbędnym kanałem do odnowienia pasji duchowej i kroczenia ku pełnemu życiu, co zostało wprowadzone na początku wideo, temat jeden, i rozwinięte przez cały materiał. Wsparcie społeczności chrześcijańskiej jest kluczowe dla tych, którzy chcą pokonać gorycz i zniechęcenie, ponieważ wzmacnia wiarę i odnawia nadzieję. Otoczenie się braćmi i siostrami dzielącymi te same przekonania tworzy sprzyjające środowisko do wymiany doświadczeń, wspólnej modlitwy i wzajemnego zachęcania, co uzupełnia moc modlitwy wstawienniczej omówionej w temacie dziewiątego. Ponadto wspólnota chrześcijańska pomaga żyć praktyczną miłością, o której mówiliśmy w temacie trzech, i praktykować przebaczenie z tematu cztery. Ponieważ codzienne życie razem wymaga od nas pokonywania uraz i duchowego wzrostu. Obecność wspólnoty wzmacnia naukę o odnowieniu umysłu, temat sześć, i znaczeniu wytrwałości, temat siedem, gdyż razem wierzący znajdują siłę, by podtrzymywać aktywną wiarę nawet w trudnych chwilach. Dlatego wspólnota z innymi wierzącymi jest kluczem do odnowienia pasji duchowej i życia pełnią zwycięskiego życia, jak zasugerowano na początku wideo, temat jeden, i w całym materiale. Wdzięczność jest potężną siłą duchową, która działa jak antidotum na gorycz i zniechęcenie. Kiedy praktykujemy wdzięczność, uznajemy błogosławieństwa, nawet te najmniejsze, co zmienia perspektywę umysłu i dostrają ją do prawdy o Bożej miłości i trosce, co już omawialiśmy w temacie sześciu dotyczącym odnowienia umysłu. Wdzięczność także wzmacnia serce do przebaczenia, o czym mówiliśmy w temacie czterech, pomagając skupić się na pozytywnych aspektach i uwolnić się od urazów, które karmią gorycz. Ponadto stała praktyka wdzięczności po pasję duchową wspomnianą w temacie jednego, budząc odnowione pragnienie poszukiwania Boga nawet w trudnościach. To właśnie we wspólnocie chrześcijańskiej, podkreślonej w temacie dziesięciu, znajdujemy więcej powodów do wspólnego dziękczynienia, wzmacniając więź i wspólną wiarę.
W ten sposób wdzięczność staje się kluczowym napędem do odbudowy wiary, odnowienia nadziei i trwałego przezwyciężania zniechęcenia. Myślnik. Aby zakończyć tę podróż przezwyciężania goryczy i zniechęcenia, kluczowe jest pielęgnowanie codziennych nawyków, które odnawiają wiarę i wzmacniają ducha, jak widzieliśmy we wszystkich poprzednich tematach. Codzienna odnowa wiary zaczyna się od zobowiązania do szczerego i pokornego szukania Boga, co wprowadziliśmy w temacie jednego, podkreślającym przebudzenie duchowej pasji. To zobowiązanie obejmuje nieustanną praktykę modlitwy, temat dwa, czytania Biblii, temat trzy i medytacji nad Bożymi obietnicami, wzmacniając to, co omawialiśmy w temacie sześciu dotyczącym odnowienia umysłu. Ponadto utrzymywanie aktywnego przebaczenia, temat cztery, i troska o emocje, temat pięć, są niezbędne, aby serce pozostało czyste i otwarte na działanie Ducha Świętego. Stała wdzięczność, temat jedenaście, działa jak paliwo podtrzymujące płomień wiary nawet w trudnych czasach. Równie ważne jest utrzymanie wspólnoty i wzajemnego wsparcia z innymi braćmi w wierze, temat dziesięć, ponieważ siła wspólnoty pomaga pokonać chwile słabości. Wreszcie, uznanie, że duchowa droga to ciągły proces, gdzie wytrwałość i zaufanie do Boga są fundamentem zwycięstwa nad zniechęceniem i goryczą, zamyka ten przemieniający cykl, integrujący wszystkie wcześniejsze nauki i przygotowujący chrześcijanina do życia w mocnej, odnowionej i pełnej wiary.